Uff, zrobiło się zimno, ale ja Was witam gorąco w kolejnym vlogmasowym odcinku na kanale Uszy do Góry razem z Jasią albo jej ogonem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Urodziny u Buni udały się wyśmienicie. <laughs> Odwiedziłam też moje koty, które niekoniecznie chciały mną rozmawiać, ale myślę, że jakoś dogadają się z nowym lokatorem. Będziemy stosować zasady dokocenia, te, które są dostępne w grupie Dokocenie. A, dzisiaj piątek! Zapomniałam. <laughs> Czas mi leci zdecydowanie za szybko. Muszę zaraz dodać posta dokoceniowego w naszej grupie, żebyście mogli, jeśli tam jesteście, to też popatrzeć na te wszystkie wspaniałe pary. Albo trójki, albo jeszcze większe grupy kocie. Ja trzymam kciuki za koty mojej mamy. No chodź. Dzisiaj będzie mało treści, a dużo oglądania. Bo u nas już trochę świątecznie w domu. Wczoraj córka zarządziła, że robimy pierniki i produkcja ruszyła. Oczywiście nie mogło zabraknąć akcentów kocich, ale to zobaczcie w materiale filmowym. Tak. Ja uciekam, bo obowiązki mnie zalewają. Papa, papa. Kłaki. Papa. I jeszcze mała dogrywka. Nie wiem, czy tak siedziałam, ale w tym tygodniu miałam dwóch Morisów. <laughs> Nawet się zastanawiałam, czy czegoś nie pokićkałam. Ale się okazało, że nie. I u obu tych kotów był problem z agresją wobec opiekunów. Mówiłam o tym w ostatnich vlogmasach, o tej agresji, że jedną z takich przyczyn agresji u kota może być niezaspokojona potrzeba łowiecka. I w obu przypadkach, które konsultowałam w tym tygodniu, najprawdopodobniej mam właśnie z tym do czynienia. To jest bardzo... <laughs> Teraz muszę kota odplątać, bo mi się zaplątał. Jasieczku, tak, nie będziemy pracować, wiesz? Chodź tu do mnie, chodź. Chodź tutaj. <laughs> Chodź. O, widzisz? Super. Zaspokajanie potrzeby łowieckiej jest bardzo, bardzo istotne po to, żeby koty mogły poprawnie funkcjonować. Dlatego, że to, że nam się wydaje, że one nie mają frustracji na co dzień, no to tak jak często myślimy o dzieciach, że dzieci nie mają na co dzień frustracji. One mają frustracje swoje. One są odmienne od naszych, my je często bagatelizujemy, ale to nie znaczy, że ich nie ma. I koty też takie frustracje mają. Więc tutaj ta zabawa, czyli zabezpieczenie, zaspokojenie tej potrzeby łowieckiej powoduje, że mamy ujście tym negatywnym emocjom, frustracji, Mamy też pole do aktywności takiej wzmożonej. Mamy możliwość pracy na emocjach. I to wszystko nam się składa na to, że ten organizm nam się lepiej reguluje i wraca do homeostazy. Czyli ogólnie rzecz biorąc, kot czuje się bardziej zrelaksowany, czuje się lepiej. I teraz jeśli tej zabawy jest za mało albo w ogóle jej nie ma, bo opiekunowie mówią, że na przykład kot się nie lubi bawić, no to może jednak niekoniecznie oznacza, że się nie lubi bawić, ale może to oznacza, że na przykład zabawki są nie takie, albo bawimy się nie w taki sposób, jakiego on by oczekiwał. O tym już była mowa i nie chciałabym się powtarzać, po prostu odeślę Was do filmu, który się tu gdzieś pojawi, jeśli chodzi o tą zabawę, bo tam wydaje mi się, że dosyć dobrze to wytłumaczyłam. Natomiast chciałabym, żebyście pamiętali, że istotne jest, żeby się z kotem bawić często w ciągu dnia. To nie musi być długo, ale często, po to, żeby on mógł wchodzić na te wyższe emocje i schodzić z nich i trenować sam fakt. Poza tym no, u młodych kotów, jeden z Morrisów był młody, ta potrzeba łowiecka jest naprawdę, naprawdę silna. Szczególnie jeśli jest to kot duży, dobrze karmiony, karmiony jak wyścigowiec, tak? <laughs> A stoi w boksie. Tutaj pamiętajcie proszę o tym, że koty naprawdę potrzebują trenować się w tej umiejętności, bo są do tego tak naprawdę stworzone jako drapieżniki. No, to na tyle, jeśli chodzi o dogrywkę. Co tam, Jasiu? Hej. Będziesz ze mną? Będziesz ze mną? Ale mruczysz. Ale mruczysz. Ale mruczysz, kochanie.